O, po tygodniu urlopu się do pracy szykujesz?
No, czas najwyższy.
Lipa.
Ale i tak zostawiłam ci listę zadań.
Jakich zadań?
Pozmywasz, poodkurzasz, no i powiesisz pranie.
Aha. No spoko.
Pa!
No, trzymaj się. <laughs> W końcu. <laughs> Witajcie kochani we wtorkowym odcinku. Musiałem się zastanowić, jaki dzień tygodnia mamy. Słuchajcie, mam bardzo, bardzo ważne wieści, także nie przewijajcie. Dajcie mi sekundę. Chodzi o krakowskie targi terrarystyczne. Powiem wam tak. Odbywają się. Nie przejmujcie się, że jest lockdown czy coś. Krakowskie targi terrarystyczne się odbędą, tak jak były planowane. Jedyna sprawa to jest taka, że zostały przesunięte o godzinę do przodu. Także bilety, które zakupicie sobie w kasie, wchodzą godzinę później. Także po prostu przestawcie sobie wszystko o godzinę do przodu. Kolejna ważna informacja. Krakowskie Targi Terrarystyczne wypuściły pięćset biletów Gold. I uwaga, uwaga, bilety Gold biorą udział w losowaniu mega, mega nagród. Tymi nagrodami będą e, naprawdę piękne terraria zbudowane z meblościanki. Myślę, że warto. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to się prezentuje, zapraszam Was do opisu. W opisie macie link do postu konkursowego. A sponsorem nagród jest Terra Villa, czyli producent terrariów na zamówienie. I najważniejsza informacja. Za każdym razem każda giełda posiada kolejki. Nie oszukujmy się, to jest nieuniknione. No ja nigdy w życiu nie widziałem giełdy, do której nie ma kolejki, żeby wejść. Tym razem krakowskie targi terrarystyczne zrobiły coś niesamowitego. Nie ma godziny zakończenia, także każdy, kto stoi w kolejce, na pewno na targi się dostanie. Ja jestem w szoku. Yy, rozmawiałem z organizatorem i stwierdził, że targi będą, dopóki ludzie będą. Także jak dla mnie super. Jest to coś niesamowitego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przypominam Wam o konkursie organizowanym przeze mnie. Do wygrania są mega nagrody. Tu wyświetla Wam się film konkursowy. Zajrzyjcie. Nagrody są naprawdę mega, więc myślę, że warto wziąć udział. W dzisiejszym filmie powiem parę słów na temat samców. Czy są takie złe? Czy trzeba płakać, gdy wyjdzie nam samiec? Postaram się Wam wszystko wytłumaczyć. Także nie przedłużajmy. Ja jestem D J Arachno, a to są moje ptaszniki.
Witajcie moi drodzy. Szybciutki wstępik, o czym dzisiejszy film. Dzisiaj porozmawiamy sobie o samcach, które spędzają niektórym naprawdę sen z powiek. Zadajecie mi mnóstwo pytań. Co zrobić? Wyszedł samiec. O Boże, ratunku, ja nie chcę samca, ja chcę samicę. Postaram się zająć tym tematem w dzisiejszym filmie. Także co? Nie będę was męczył tym kadrem. Na pewno ładniejsze są pająki. Także zaczniemy sobie od acanthoscurria geniculata. Nie wiem, czy widzicie na załączonym obrazku, ale u naszej acanthoscurria geniculata, to znaczy u naszego, tam pokazały się piękne bulbusy po wylince, co znaczy, że jest to prawilny samczor. Niestety, moi drodzy, tak się dzieje na hodowli. Tylko pytanie, czy taki samiec jest gorszy od samicy, czy nie? No myślę, że znajdę mnóstwo pozytywów, jak i mnóstwo negatywów. Chociaż może i negatywów będzie troszeczkę więcej. Pierwsza sprawa to jest taka, że nie wiem, czy on będzie chciał jeść, ale po wylince musimy sprawdzić, czy będzie chętny na jedzonko, czy nie. To teraz tak, zacznijmy od pozytywów. Pozytyw jest taki, no i właśnie, tu się pojawia problem, jaki jest pozytyw? <laughs> Nie no, żartuję. Sytuacja jest taka, na pewno pozytywem jest to, że taki prawilny samczor na pewno przyczyni się do rozwoju gatunku. Dzięki czemu wyjdzie jakiś porządny kokonik. No nie, jadł on nie będzie, <laughs> jak widać na załączonym obrazku. Widocznie dla niego jest troszeczkę za wcześnie. I myślę, że to jest jeden z największych plusów, jeśli chodzi o samce, bo gdyby nie samce, na pewno w hobby nie byłoby tylu pająków do kupienia, ile jest teraz. Więc nie martwcie się, wasz samiec może przyczynić się do przedłużenia swojego gatunku. A co za tym idzie? Im więcej kokonów w hobby, pamiętajcie, tym tańsze pająki. Ja mu na pewno, słuchajcie, muszę tutaj zwilżyć. <laughs> Chcąc, nie chcąc, kochani. Także dobra. Tak, dajcie mi chwilę, zwilżę mu porządnie, bo tutaj sucho się zrobiło. Kolejnym pozytywem jest to, że jeśli jest to samiec, to zwolni wam terrarium dla samicy. Tak wiem, jest to okrutne, ale bardzo prawdziwe. Jeśli chodzi o tego samca, no niestety, ale on sobie w tym terrarium nie posiedzi. Dlaczego? Do tego dojdę za chwilę. Gdyż jego zostawimy w świętym spokoju, a przeniesiemy się do kolejnego samczora na naszej hodowli. Kolejnym samcem w naszej kolekcji jest Lasiodora parahybana, którą wyseksowaliśmy z wylinki. Nie jest to jeszcze dorosły samiec, ale wiemy, że jest to samiec. Spróbujemy oczywiście sobie go też nakarmić. A, uciekł mi. Zgubiłeś.
No i właśnie ucieka.
Dobra, złapię go, złapię go, złapię, złapał. Dobra. Jest na plus. Najważniejsze, że go złapał. Słuchajcie, kolejne pytanie, które zadają sobie wszyscy, gdy okaże się, że macie samca. Co zrobić z samcem? Najlepszym wyjściem, jeśli oczywiście nie macie samicy lub nie macie doświadczenia w dopuszczaniu pająków, po prostu samca sprzedajcie. Gdyż w momencie sprzedania tego samca, taki hodowca rozmnoży ten gatunek i przyczyni się to tylko i wyłącznie na plus dla całego terrarystycznego hobby. Możecie się na przykład dogadać z takim sprzedawcą, że jakbym chciał go troszeczkę wygonić, ale nie wiem, czy mi się to uda. No nie.
Ojej.
A, się wyczesał. Dobra, ja go nie męczę, <laughs> ale możecie się dogadać z takim sprzedawcą, że w momencie, kiedy uda mu się kokon, wy dostaniecie na przykład dwa, trzy lub więcej takich maluszków. Zwłaszcza na przykład jeśli chodzi o Lasiodorę parahybane, gdzie kokony mogą wynosić nawet po dwa tysiące i więcej jaj w środku, także no ogólnie bo całkiem wesołe kokoniki z nich wychodzą. Ale zawsze możecie się dogadać, wziąć sobie pieniążki albo wziąć w zamian jakiegoś innego pająka, który jest dostępny na przykład u danego sprzedawcy, lub dana osoba ma, nie wiem, tak zwane powtórki, czyli ma trzy pająki tego samego gatunku i chętnie wymieniłaby się takiego pająka za dorosłego samca. Także opcja jest zawsze. Ja oczywiście też mu zwilżę, bo u nas to wiecie, no, u, u nas na hodowli zawsze jest słabo, jeśli chodzi o wilgotność. Także zwilżone. I uwierzcie mi, że sprzedaż takiego pająka i wysyłka może dla niektórych być ciężarem i o, nie chce mi się wysyłać tego pająka, ale pomyślcie o pozytywnych stronach sprzedaży takiego samca. Więc reasumując, moim zdaniem sprzedaż takiego samczora jest jedną z lepszych opcji, jeśli chodzi o rozwój hobby. Także naszego samczora Lasiodora parahybana zostawiamy w świętym spokoju i przechodzimy do kolejnego samca. Tak, moi drodzy, niestety albo istety, kilka samczyków posiadamy. W tej dziurze którą widzicie na załączonym obrazku, zamieszkuje harpactira pulchripes. To znaczy zamieszkuje harpek, czyli nasz samczor. Nie wiedzieliśmy, nie seksowaliśmy i wyszło jak wyszło. Czyli bulbusy na przednich nogogłaszczkach, co oznacza, że jest prawilnym samcem. Kolejne pytanie. Jak trzymać takiego samca? Ludzie często mówią, a bo samiec to gorszy, dlatego nie ma porządnego terrarium, albo samiec to to, albo to samiec to tamto. Słuchajcie, tu wcale nie chodzi o to, że samiec jest gorszy, bo samiec nie jest gorszy. Ale pamiętajmy, że taki samiec, po pierwsze, nie pożyje długo, więc szkoda mu robić kosteczkę docelową, skoro tak czy siak długo z nami nie posiedzi, prawda? Spróbujemy go sobie tutaj nakarmić. Najgorsze, że nic nie widzę, jak zwykle zresztą. Dobra, samiec się zbliża w takim razie. Yy, więc co do trzymania takich samców, ja osobiście preferuję zrobić zwykły, najzwyklejszy pojemnik, nie marnować czasu na kosteczki, gdyż najlepszym wyjściem po pierwsze jest sprzedanie takiego samca, jak już mówiłem wcześniej, a po drugie, no to nie jest samica, która będzie żyła nam Bóg wie ile lat i spędzi w tym terrarium bardzo dużo czasu. Ja puszczę tego świerszcza, bo widzę, że nie ma sensu, żebym ja go tutaj zachęcał. Kolejną sprawą jest to, że dorosłe samce, słuchajcie, nie zaobserwowałem, żeby robiły coś takiego jak gniazdo. Jeśli gniazdo było zrobione wcześniej, no to okej, samiec z niego korzysta, ale przeważnie dorosły samiec nie zostaje w gnieździe, tylko, słuchajcie, podróżuje po całym terrarium, robi codziennie rundki dookoła w poszukiwaniu samicy. Więc takie docelowe terrarium no nie ma zbytnio sensu, bo on i tak będzie wędrował. On tak będzie zwiedzał, robił rundki, taki typowy jogging dookoła terrarium dzień w dzień w poszukiwaniu samicy. Kolejna sprawa, jeśli już się okaże, że macie samca, ja preferuję odstawienie go w inne miejsce. I nie chodzi tutaj, broń Boże, o to, że, że samiec, nie wiem, nie zasługuje na odpowiednie warunki, ale chodzi o to, że jeśli samcowi zmniejszymy troszkę temperaturę, będziemy go troszeczkę rzadziej karmili, oczywiście woda musi być, więc tutaj bez zmian, jeśli chodzi o zraszanie, wtedy zmieniamy metabolizm samca i on po prostu dorasta wolniej. Jest szansa, że znajdziemy dla siebie samicę lub znajdzie się osoba, która takiego samca poszukuje. Także nie bójcie się zmniejszyć troszeczkę takiemu samcowi temperatury, wsadzić go w troszeczkę mniejszy pojemnik. On i tak będzie podróżował, zwiedzał i tak dalej i tak dalej. Jak widzicie, nasze samczory są jeszcze w kostkach, ale to tylko ze względu na to, że jeszcze nie mam pojemników dla nich. U nas ogólnie samczory raczej nie lądują na regale, gdzie jest grzane, tylko są w troszeczkę chłodniejszym miejscu, aby, tak jak mówię, ich metabolizm spowolnił i dorastały szybciej. Pamiętajcie, że im szybszy metabolizm pająka, tym szybciej on rośnie i skracamy mu życie, a jak wiemy, samce żyją krótko. Więc nie bójcie się tego, aby troszeczkę zmienić warunki hodowli waszych samców. Im to nie zaszkodzi, a jest to tylko na plus, że taki samiec dotrwa do tego swojego pierwszego i chyba ostatniego dzik-dzigi. <laughs> Także widzę tutaj nasz, nasz harpek nie jest zainteresowany świerszczuchem, ale nie dziwi mnie to, gdyż yy, na wczorajszym live'ie, bo mamy teraz poniedziałek, gdy to nagrywamy, był on karmiony. Ja tylko troszeczkę jeszcze tutaj zwilżę dla pewności, mimo że wczoraj było troszeczkę zwilżane, to zawsze jedno psiknięcie nie zaszkodzi. I tak jak mówię, na pewno ten harpek nie pozostanie w tej kosteczce, zwolni on ją dla samiczki, która po prostu spędzi w tej kostce praktycznie całe swoje życie, a samiec pójdzie do sprzedaży. Właśnie, jeśli ktoś miałby ochotę kupić samca i mieszka w U K, bo jak wiecie, nie wolno wysyłać do Polski z U K, także zapraszam do kontaktu. Samiec genikulaty jest już dorosły, samiec harpy też już jest dorosły, a oprócz tego mamy niedorosłego samca Lasiadory parahybany. Tego zostawmy i lecimy do kolejnego samca, którego Wam właśnie przedstawię. Przedstawiam Wam kolejnego samczora, który już się musiał wyczesać. Tutaj mamy samczora brachypelmy boehmei, którego wyseksowaliśmy z wylinki. Oczywiście trzeba go nakarmić. Proszę Cię bardzo, jedz, maluszku. I jak widzicie, na przykład taki plastikowy pojemnik, no ten samczor na pewno już w nim zostanie do momentu, gdy go sprzedamy lub jeśli nie znajdziemy po prostu kupca, będziemy szukać samicy. Tak jak już mówiłem, czy gorsze warunki mają wpływ na samca? Tak, mogą mu tylko pomóc przeżyć dłużej. Tak jak na przykład ten samczor brachypelmy boehmei, on nie jest jeszcze dorosłym samcem, ale sam fakt tego, że mm, zmniejszymy mu temperaturę i będziemy karmić go dwa razy rzadziej, przyczyni się do tego, że może uda się doprowadzić do tego, aby przyczynił się do przedłużenia swojego gatunku i może wyjdzie z tego jakiś kokon. Ja mu nie zwilżam, bo ma dosyć wilgotno, ale to jest kolejny samczur, który po prostu będzie szukał nowego domku, gdyż no niestety ciężka sprawa, żeby znaleźć dorosłą samicę brachypelmę boehmei, która by była gotowa dla naszego samca. Raczej wszyscy trzymają swoje samice twardo i ich nie sprzedają.
Także cóż, myślę, że brakuje mu jeszcze tak z dwie wylinki do dorosłości. Także co? Pozostaje nam czekać i szukać nowego domu albo samicy. Wolałbym tą opcję z samicą niż nowego domu. Adopcja nie wchodzi w grę. Także co? To jest kolejny samczor na naszej hodowli. Ostatnim już samczorem, którego chcę Wam zaprezentować, jeśli to mi się oczywiście uda, jest nasz samiec theraphosa blondi. Jak widać na załączonym obrazku znajduje się tu jego wylinka. Ja sobie pójdę po latarkę, bo chciałbym zobaczyć, gdzie on się znajduje. Zaświecę sobie do środka. No jest samczor. Pytanie tylko, czy będzie miał ochotę na drewnojada. Przesunę troszeczkę do przodu, żebyście mieli lepszy wgląd na to, co się dzieje tutaj. I spróbujemy skusić go drewnojadem. Słuchajcie, jeśli chodzi o na przykład tą Theraphosę blondi, my ją dostaliśmy w prezencie od Adama. A co za tym idzie, mamy do niego samiczkę. Oczywiście były to pająki z tego samego kokonu. Marne szanse, aby doszło do tego, żebyśmy mieli parkę zdolną do kopulacji w tym samym czasie, ale możemy mu w tym pomóc właśnie zmieniając jego warunki, czyli zmniejszając temperaturę i karmiąc go troszeczkę rzadziej. No nie, nie, nie jest chętny do jedzenia z tego, co widzę, a szkoda. Co nie zmienia faktu, że postaram się go troszeczkę wygonić, tylko muszę to zrobić w troszeczkę inny sposób. Gdyż aby go wygonić stamtąd, muszę przykryć jedną stronę, gdyż samczory Theraphosy blondi potrafią być narwane. I w momencie, gdy on nam wybiegnie, to po prostu nie miałbym jak go zatrzymać, bo wybiegłby mi prosto na twarz. Dobra. Mamy go na wierzchu. Tak się prezentuje nasz samiec theraphosa blondi. I teraz słuchajcie, jest jeszcze jedna kwestia, którą chciałbym poruszyć. Przywiązanie do pająka. Gdyż ja wiem, że wiele ludzi nie ma hodowli po czterdzieści, osiemdziesiąt i sto ptaszników. I na przykład kupuje sobie taką Theraphosę blondi i po przywiązaniu się do swojego pupila po jakimś czasie okazuje się, że jest on samcem. Ja wiem, że występuje wtedy przywiązanie do zwierzaka, co jednak nie zmienia faktu, że w takich wypadkach, <laughs> gdy przywiązaliście się do swojego pupila i nie, chcie, nie chcecie się z nim rozstawać, uwierzcie mi, trzeba zacisnąć zęby i przekazać samca dalej. Ja wiem, że na wielu amatorskich hodowlach takie samce po prostu są z wami do końca i one po prostu umierają, zdychają, a jednak przydałoby się, aby przedłużył swoją linię genetyczną, czy jak to tam się zwie.
Więc wiem, kochani, że mimo, że przywiązujecie się do swoich pupili, do swoich ptaszników, gdy wychodzi wam samiec, uwierzcie mi, szkoda, gdy marnuje on się u was w pojemniku i nie daje żadnego kokonu. Tak samo jak sytuacja z celadonią obrazuje idealnie, jak to wygląda w hobby. Im pająka pojawia się więcej, im więcej kokonów, im lepiej dostępny jest pająk, tym jego cena spada. Także jeśli każdy z was chciałby mieć jakiegoś pięknego pająka w swojej hodowli, to zależy to od tego, ile samców, takich jak ten tutaj, o, ten tu samiec, to od niego zależy, ile on zapłodni samic. Więc kochani, naprawdę, sprzedawajcie swoje samce, nie pozwalajcie na to, aby marnowały się i zdychały w hodowlach bez przekazania swoich genów dalej. Nie wiem, czy pominąłem cokolwiek, czy powiedziałem o wszystkim, o czym chciałem powiedzieć, ale mam nadzieję, że wyczerpałem temat samców. Samce są potrzebne, ale nie przywiązujcie się do nich, tylko pchajcie je dalej, sprzedawajcie, rozmnażajcie, aby to hobby dalej się rozwijało. To tyle, co chciałbym wam dzisiaj powiedzieć. Jeśli pominąłem jakieś ważne zagadnienie, nie martwcie się, piszcie w komentarzach. Jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, napisz hashtag samiec jest potrzebny. Dziękuję za to, że oglądaliście. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie nam łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych filmów. Jeśli macie ochotę nas wesprzeć, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak do wsparcia YouTube'a. Wszystkim naszym wspierającym bardzo, bardzo dziękujemy. A my widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej! O, Filip.
To co, mama poszła do pracy?
No, poszła. Ale spoko, zostawiła ci listę.
Jaką listę?
Listę zadań. Masz odkurzyć, pozmywać i powiesić pranie.
O Jezu.
<laughs> Geniusz.